Robert, dzisiaj mamy piękny, słoneczny dzień. Pewnie przyjechałeś nad morze świętować swój sukces.
No, świętować jeszcze będzie czas tak naprawdę, bo, bo mamy jeszcze dwie kolejki, a dzisiaj przyjechałem, ponieważ, no wiadomo, no jednak, jednak są też sprawy pozaboiskowe, tak jak dzisiaj turniej Coca Cola Cup, na którym chciałem być, no i przyjechałem z rana tak naprawdę od razu e, praktycznie po meczu.
Masz czas w ogóle na relaks? Jak spędzasz wolny czas z kolegami zespołu?
E, wiadomo, że tego czasu nie ma za dużo i, i nieraz, nieraz wolę sobie posiedzieć w domu po prostu i, i dać się na kanapie i ze znajomymi, czy z bliskimi, czy z rodziną i nic nie robić, bo to jest e, nieraz takie proste rzeczy najbardziej cieszą, więc e, no jak jestem w domu, to po prostu lubię posiedzieć, nie wychodzić, bo wiadomo, że też e, no nie ma czasu, żeby wychodzić za bardzo gdzieś, nie wiem, czy zjeść, e, no może do restauracji nieraz się udam, ale jednak wolę, wolę posiedzieć w domu i chwilę, chwilę się nacieszyć tym wszystkim.
Jesteś dumą dla Borussii Dortmund, również dla reprezentacji Polski. Nie chcesz zmienić otoczenia? Masz jakieś konkretne propozycje z innych klubów?
Znaczy no, w tej chwili ogólnie nie myślę nad tym, ponieważ przed nami, tak jak powiedziałem wcześniej, są dwa mecze w Bundeslidze, później jeszcze finał Pucharu Niemiec dla nas ważny. No i finał Mistrzostw Europy. Wiadomo, że ten sezon jest długi i tak naprawdę jeszcze czas na, na wszystko będzie, ewentualnie w tej chwili skupiam się na tym, żeby jak najlepiej grać po prostu w Borussii, a później przygotować się do Euro, a co będzie po sezonie, to po prostu trzeba poczekać. Serdecznie pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Euro dwa tysiące dwanaście. Robert Lewandowski.
Myśli pan, że Coca-Cola to dobry partner strategiczny do tego, żeby organizować tego rodzaju przedsięwzięcia?
No bo jak nie Coca-Cola, to kto? Znakomita organizacja, przecież to są naprawdę, to są tysiące, dziesiątki, powiedziałbym setki nawet tysięcy młodych ludzi, którzy mają kontakt z piłką nożną. My widzimy już tą część bardzo wysoką rozgrywek, a tak naprawdę początki gdzieś tam w bardzo małych czasem wioskach mają miejsce. I dla ludzi, dla dzieciaków, dla gimnazjalistów, którzy mają okazję wyjechać z małej miejscowości, dostać się na taki etap rywalizacji, to jest po prostu może przygoda życia sportowa.
Dobrze, że takiego sponsora mamy i wspieraj młodych ludzi. Dzisiaj tłumnie i dziennikarze nie dają żyć Robertowi Lewandowskiemu.
Naprawdę, Robert Lewandowski, klasa sama w sobie. Wczoraj mecz, wiadomo, że nocne świętowanie, nie miał czasu w ogóle się położyć, bolą go plecy, a przyjechał, zwracam uwagę, siedzi chłop cały czas, jest do pełnej dyspozycji. Klasa sama w sobie, niektórzy z polskich piłkarzy mogą zazdrościć.
Mam przyjemność rozmawiać.
Nazywam się Agnieszka Rychlicka, jestem kapitanem zespołu Cheerleaders Prokom Gdynia.
Witaj, i co sprowadziło Was tutaj na Coca-Cola Cup?
Zostałyśmy zaproszone na dzisiejszy turniej i z miłą chęcią przyjęłyśmy to zaproszenie.
Wy jesteście z Gdyni.
Tak, jesteśmy z Gdyni, ale występujemy na różnych imprezach, nie tylko w Gdyni, w Trójmieście, też w całej Polsce, więc na każde zaproszenie chętnie przyjeżdżamy.
Jesteście bardzo medialną grupą taneczną. Byłyście też na meczu N B A. Jak wrażenia?
Coś niesamowitego, na pewno inaczej niż to jest u nas w Polsce na meczach. No, kibice, publiczność, cała atmosfera to jest naprawdę coś wspaniałego i to było dla nas niesamowite przeżycie i można powiedzieć, że to był mecz życia.
To był polski dzień z Marcinem Gortatem.
Tak, zgadza się. Na specjalne zaproszenie Marcina Gortata byłyśmy właśnie w Phoenix.
Starałyście się również o udział w Final Four.
Tak, starałyśmy się, jak rok temu nam się udało wygrać. W tym roku niestety zwycięstwo należy do innego zespołu. Będziemy próbować też za rok. To wszystko, wszystko zależy, jak się potoczy.